Witamy na najnowszym wydaniu G N N. Dziś przedstawiamy pewien emocjonujący dokument o Kubie nie psuj, yy, Kubie N. Mieszka w norze pod mostem po żulu, którego sam wygonił razem z M Z, są gejkami. Jednakże M Z nie jest na tak bardzo zjebanym poziomie umysłowym co Kuba N. Przedstawiamy teraz Państwu wywiady ze znajomymi oskarżonego.
Czy Kuba N powinien dalej pasożytować?
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
A cygany i żule pasożytują?
No ale to, ale...
Ale to w, w mniejszym stopniu może.
On to wszystko zaspermił, trzeba łopatować.
Całą la, całe lato drabloj, a całą zimę łopatę w gości trzymuj.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią.
Jest dobrze, tępimy Kubę N, jest dobrze.
Całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Kuba N mnie najbardziej interesuje.
Nie podoba mi się.
Jak mówią nam mieszkańcy.
Kuba N uderzył jajami tuż nad ranem.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No jajami Kuba N pierd...
Nie będę mówił jak.
No jeszcze raz, co się stało?
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku? Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę tępił Kubę N.
A w jaką?
Powieszę za jaja.
Dziękuję bardzo.
W mieście spędziłem wakacje.
A co, co pan robił tutaj w mieście?
E, pracowałem w burdelu, ta, czytałem książkę Jak stępić Kubę N, takie tam.
Rozumiem, że pan do tępienia Kuby N jeszcze wraca.
Tak, wracam jeszcze.
E, czy naładowane są bateryjki przed
tępieniem?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Aha.
Czyli za krótkie do tępienia.
A może za długo właśnie.
Za długo?
<laughs> No tak paradoksalnie tak wychodzi, że za długo.
Mhm.
Za długo, bo się czeka.
Natępia.
Nie ma pan takich marzeń, żeby kogo innego tępić?
Eee, nie. Szczerze mówiąc, to nie.
Ja będę trzymał, ja będę trzymał.
Bana!
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj?
Tępimy Kubę N.
A co wy tu robicie?
Co? My tego...
Miał kurde. Co? To...
To jest, to, to, to na chleb się zarabią.
Tego. No.
Na chleb tak zarabiacie?
Tak jest. Tak jest. No.
Ciężka tu jest praca?
Tak jest, tak jest. Ale tutaj.
Daj mi tu, ja będę gadała ci.
Tutaj.
No.
No.
Wszystkie pierdolenie tam, pierdoli mi się, dupcy mi się gołe pizda chodzi mi.
Okresy się z Kuby N leją.
Pizdy babą, o.
Jak widać po obejrzanych przed chwilą dziesięciu wywiadach o Kubie N i jego znajomych można wywnioskować, że każdy w jego miejscowości go nienawidzi i usiłuje go tępić. Po tych filmach można przeanalizować, że Kubę nie przy... Yy, Kubę N trzeba podać do sądu. Więc teraz przekierujemy Państwa do sądu, gdzie odbędzie się sprawa.
Po obejrzeniu wszystkich przytoczonych materiałów karam oskarżonego na karę powieszenia za jaja pod latarnią. Zamykam sprawę. Dziękuję.